Dzisiaj znowu odwiedzamy weteranów food trucków. Olę i Tomka poznałem wiele lat temu, kiedy prowadzili food trucka z makaronami. Teraz już tego food trucka nie mają, mają natomiast lokale stacjonarne w Warszawie i do jednego z nich dzisiaj Was zabieram. Na Grochowskiej 336 na warszawskiej Pradze mieści się lokal, gdzie pod jednym dachem funkcjonują dwie marki, ich marki, Street Dreams Burgers i Praski Kebab. Juicy Lucy, 44 zł kosztuje ten burger. Bardzo dobra bułka, która do samego końca trzyma wszystko w ryzach i świetne, soczyste mięso, bardzo wyraziste. A to dlatego, że burger Juicy Lucy charakteryzuje się tym, że mięso nadziewa się serem. I tutaj w Street Dreams Burgers nadziewają mięso gorgonzolą, co bardzo wyraźnie wpływa na smak. Oprócz tego mamy tutaj grillowany boczek, rukolę, chutney z czerwonej cebuli i pikle. Przepyszny burger, warty zamówienia, do tego świetne frytki ze skórką, jedne z najlepszych, jakie jadłem. A tutaj mamy burgera Big Cheese za 41 zł, sałata rzymska, duszona cebula z sosem barbecue, pikle, pomidor, grillowany boczek, czerwona cebula, chips z ziemniaka i podwójny ser mimolette. Świetny, soczysty burger, wyrazisty, naprawdę przepyszne mięso mają tutaj, jeżeli chodzi o burgery. Jedno z lepszych, jakie jadłem i jeżeli lubicie naprawdę soczyste, dobre burgery, to zdecydowanie warto tutaj wpaść. Jeśli chodzi o kebaba, to jak wiecie, ja nie jestem koneserem, jadam kebaby raz na pół roku, najczęściej w jednym miejscu, natomiast tutaj się skusiłem na lawasza XL za 36 zł z mieszanym mięsem, ponieważ Tomek powiedział mi, że o ile przez długi czas brali gotowe mięso od kogoś tutaj w Warszawie, to od jakiegoś czasu kupują po prostu mięso surowe, sami je doprawiają swoją mieszanką przypraw. W wołowinie jest 20% tłuszczu baraniego, co sprawia, że mięso nie jest suche. I naprawdę powiem Wam, że ten kebab mi bardzo, bardzo smakował. Świetny stosunek mięsa do sałatek i sosów, bardzo wyraziste, fajne mięso, fajnie doprawione. Połówkę zabrałem do domu, bo już nie byłem w stanie zjeść i córka, która miesiąc temu wróciła z Turcji z wczasów, powiedziała, że to mięso smakuje w kebabie tak, jak jadła tam w Turcji, więc to chyba bardzo dobra rekomendacja. Jak będziecie w Warszawie, będziecie chcieli zjeść pyszne burgery, dobrego kebaba, no to zdecydowanie warto wybrać się do Street Dreams Burgers i Praski Kebab na Grochowskiej 336 w Warszawie. Polecam serdecznie, bo to jest naprawdę miejsce, gdzie możecie bardzo dobrze zjeść.